W ostatnim odcinku z serii Na Wolno, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, serii, w której włączam kamerę, gadam do niej i później nie montując wrzucam to, co powiedziałem. Eee, poruszyłem kwestię transferu Marcina Bułki do Ligi Arabskiej i będę z wami szczery. Średnio jestem z tego filmu zadowolony. Jestem z niego średnio zadowolony, ponieważ temat, który poruszyłem, jest tak zawiły, skomplikowany, że nie powinien się chyba znaleźć w tak chaotycznym w formacie. Myśli, które chciałem wam tam przekazać, były zbyt chaotyczne właśnie. Dlatego nagrywam jeszcze jeden film, tym razem montowany. Będzie trochę o tym temacie, będzie trochę o pieniądzach w piłce, będzie trochę o ogólnym spojrzeniu na piłkę nożną, będzie trochę też o spojrzeniu na świat. Tak więc uprzedzam w tym momencie, jeśli ktoś tu jest wyłącznie po zagadnienia stricte sportowe, może wyłączyć materiał w tym momencie i się do mnie nie zrażać, żeby nie było, że wiecie, was zmuszam tutaj do słuchania jakichś moich e, podchodzących pod światopoglądowe kwestie e, wynurzeń. Tak więc macie moment? Okej, zostaliście? Znaczy ty zostałeś, zostałaś, tak więc yy, zapraszam na krótką pogadankę. Po pierwsze chciałem wam bardzo podziękować za to, że yy, posłuchaliście mojej prośby o to, aby pod tym wspomnianym filmem przeprowadzić jakąś taką kulturalną, rzeczową dyskusję. W zdecydowanej większości się do tego dostosowaliście. Przeczytałem wszystkie komentarze i naprawdę wiele z nich rzuciło mi nowe światło na poruszane przeze mnie kwestie, tak więc dziękuję. Na wstępie jednak chciałbym się odnieść do tych kilku osób, które tutaj się ujawniły jako orędownicy takiej stuprocentowej wolności gospodarczej. Nie było tych komentarzy wiele, ale zdarzyły się właśnie w stylu, że nie, no tak powinien wyglądać świat, jak ktoś ma pieniądze i chce coś kupić, to powinien móc to kupić i nikt nie powinien się w to wtrącać, bo tak powinien wyglądać świat. No więc moim zdaniem yy, te osoby po prostu najzwyczajniej w świecie nie mają racji. Mylą się. I wiecie, to nie jest tak, ja nie uważam się za najmądrzejszego jakiegoś człowieka na świecie. Ja się często mylę, często gadam głupoty, ale akurat nie w tej kwestii. Otóż dam wam bardzo prosty przykład, yy, konkretny przykład, który jest dowodem na to, że tego typu teza jest po prostu błędna. Leki. Lekarstwa. No wyobraźcie sobie świat, w którym, wiecie, rynek nie jest w żaden sposób regulowany, no i są powiedzmy leki i ktoś, kto ma bardzo dużo pieniędzy, uznaje sobie, że mam bardzo dużo pieniędzy, zainwestuję w to, że wykupię sobie całe zapasy leków albo fabrykę leków i będę sobie sprzedawał tym, komu mi, mi się podoba, po takiej cenie, jaka mi się podoba. Ja wiem, to jest bardzo skrajny przykład, ale to jest przykład. Chyba się zgodzimy z tym, że gdyby to nie było w żaden sposób regulowane, to znaleźliby się tacy, którzy chcieliby na tym zrobić biznes, ponieważ bogaci ludzie robią biznes na tym, na czym tylko mogą. Jeśli ktoś ich nie powstrzyma przed tym, to oni będą na tym robić biznes, nie? Niewolnictwo kiedyś <laughs> chociażby, czy nawet przykład leków. Był ten taki gość, zapomniałem teraz, jak on się nazywa, yy, ale no była taka sytuacja w Stanach Zjednoczonych. Tak więc okej, nie mylę się chyba, co nie? Teza mówiąca, że rynek nie powinien być w żaden sposób regulowany, jest błędna. Więc teraz możemy przejść do kwestii, czy piłka nożna to jest aspekt, element tego rynku, który również tych regulacji potrzebuje. I tutaj oczywiście możemy się spierać, bo to nie jest, wiecie, tak ważna sprawa jak leki, jak medycyna. Tutaj możemy się spierać. Ja uważam, że owszem, ten rynek powinien być regulowany dla dobra dyscypliny. Będąc jednak uczciwym, sposób, w jaki to przedstawiłem w wspomnianym filmie, był po prostu głupi. Był zły. Ja bywam głupi, zdarza mi się gadać głupie rzeczy. To było głupie. To, to nie był postulat, ale no powiedziałem coś w stylu, wspomniałem o limicie płacy dla piłkarzy i oczywiście sam w sobie limit płacy dla piłkarzy to jest pomysł wyjątkowo tępy, nawet jak na standardy programu Na Wolno. Część z was słusznie zauważyła, że skoro kluby zarabiają gigantyczne pieniądze, robią to głównie dzięki piłkarzom, to piłkarze również powinni móc zarabiać gigantyczne pieniądze. I okej, to jest prawda. Z tym, że tutaj się wdarło pojęcie, skoro kluby zarabiają. A nie, skoro kluby mają dostarczany zastrzyk gotówki z nieograniczonych źródeł pochodzących od oligarchów i innych szemranych miliarderów w celu, głównie w celu uprawiania sportwashingu, czyli wybielania swojego, swojej renomy wątpliwej właśnie inwestowaniem w sport. Popularny bardzo zabieg wśród bogaczy. I zanim przejdziemy ponownie do Marcina Bułki, jego nowego klubu Neom, który przez każdego, wydaje mi się, szanującego się w miarę człowieka powinien być jebany, to uprzedzę kilka komentarzy. Wydaje mi się, że nie ma przypadków w tym, że takie kluby jak Manchester City, Chelsea, P S G nie cieszą się jakimś wielkim szacunkiem, sympatią takiego przeciętnego kibica piłkarskiego na świecie. Oczywiście to nie jest reguła, ale wydaje mi się, że gdyby zrobić jakieś takie badanie, to nie są najbardziej uwielbiane kluby na świecie.
Pomijając oczywiście kibiców tych klubów. Chodzi mi o ogólnie jakąś taką, no, poziom sympatii wśród kibica, nazwijmy to neutralnego. Jeśli chodzi chociażby o City, no to wobec nich toczy się obecnie nadal postępowanie. Dostali grubo ponad sto zarzutów dotyczących różnych machlojek finansowych, jakieś ukrywanie yy, wypłat i tak dalej, i tak dalej. To postępowanie nadal się toczy. W tym roku ma zapaść wyrok i predykcje są różne. Jedni mówią, że no, skończy się pewnie na grzywnie, drudzy, że może im grozić nawet usunięcie z ligi. Nie wiadomo. Na ten moment jesteśmy w sytuacji takiej, że nie wiadomo, jak to wszystko się yy, zakończy. Możemy mieć nadzieję, że jeśli faktycznie City przez lata działało nie fair w stosunku do innych klubów w lidze, to że spotka ich odpowiednia kara. Tak więc kto wie, możliwe, że czeka nas w tej sprawie jakiś przełom, jakiś, nie wiem, precedens. No nie wiadomo, zobaczymy. To nie jest tak, że na pewno się to nie wydarzy. Przykład Juventusu chociażby. Wielki klub z wielkimi sukcesami, ale gdy przyszło co do czego, no to zostali ukarani w sposób brutalny. Tak więc to nie jest tak, że na pewno City się tak nie wydarzy. Ale dobra, to dlaczego w ogóle oni mają jakieś takie zarzuty, nie? No bo jest tak, że w, powiedzmy to w miarę cywilizowanej, jak na standardy ogólnie FIFA organizacji, czyli uefa, te regulacje już obowiązują. I to nie jest jakiś komunizm. To jest po prostu rozsądek. Założeniem tych regulacji, czyli właśnie, właśnie Financial Fair Play, jest to, żeby, mówiąc najprościej, jak tylko można, kluby nie wydawały więcej niż zarabiają. To jest rozsądne. Od tego sezonu ten pas ma być zaciśnięty klubom jeszcze bardziej i ja uważam, że to jest korzystne. Oczywiście, też uprzedzając komentarze, ja wiem, że to nie działa tak, jak powinno do końca. Że, zdarzy, są, że kluby potrafią to obejść i tak dalej, i tak dalej. Ale samo założenie jest rozsądne, jest po prostu korzystne dla dyscypliny. Ja wiem, że część z was się nie zgodzi, że część z was powie teraz nie, powinien rządzić pieniądz, nieważne skąd jest pieniądz, ważna jest wolność, a wolność polega na tym, że jest, jest pieniądz, to sobie robię z nim co chcę i nikt mnie nie ogranicza. Do tej wolności za chwilę nawiążę. Właśnie w kontekście Marcina Bułki i jego nowego klubu. We wczorajszym materiale użyłem stwierdzenia, że Bułka wypisuje się prawdopodobnie z gry w kadrze, albo według mnie powinien być wypisany z gry w kadrze, ponieważ trafia na peryferia futbolu. I słusznie część z was tutaj zaprotestowała, mówiąc, że jakie to peryferia futbolu, przecież tam trafiają świetni piłkarze. Okej.
Będę podtrzymywał jednak moją e, tutaj opinię. To są peryferia futbolu, na które trafiają najemnicy, którzy po prostu decydują się e, przyjąć wysokie kontrakty im proponowane. Ale dlaczego to są peryferia futbolu? Bo futbol to nie tylko drodzy posiadający wysokie umiejętności piłkarze. Przepraszam, wybaczcie mi bycie idealistą, ale dla mnie futbol to nie tylko właśnie piłkarze. Futbol to kibice, futbol to tradycja, futbol to emocje. Taka Borussia Dortmund. Jasne, może nie zdobywają trofeów taśmowo. Mają z tym problemy, to fakt. Ale ich średnia frekwencja na stadionie w zeszłym sezonie przekracza osiemdziesiąt tysięcy osób. Średnia frekwencja osiemdziesiąt tysięcy kibiców na mecz. To jest futbol. Możecie się ze mnie śmiać, bo z idealistów łatwo jest się śmiać, ale dla mnie taki G K S Katowice chociażby jest bardziej wartościowym klubem niż ten, do którego idzie Bułka. Bo my mamy, kurwa, mural Jana Furtoka. <laughs> Mamy tysiące kibiców, dla których ten awans po wielu, wielu latach do Ekstraklasy, ten otwarcie nowego stadionu, to było po prostu wydarzenie jak ze snu, jak y, prezent, wymarzony prezent y, pięcioletniego dziecka pod choinkę. To jest futbol, nie tylko piłkarze. Możesz odczuwać więcej emocji i lepiej się bawić na meczu twojego lokalnego klubu w rozgrywkach A-klasy, niż włączając Ligę Arabską i oglądając, jak Cristiano Ronaldo tam drybluje. To jest futbol. Marcin Bułka będzie zarabiał gigantyczne pieniądze, tak? I okej. Fajnie. To jest wolność. To jest jego wolność. Szkoda tylko, że ta jego wolność jest budowana na opresji tysięcy czy dziesiątek tysięcy innych osób. Neom, czyli y, miasto, dla którego będzie grał ten klub, nie wiem jak to określić, dla którego powstał ten właśnie piłkarski twór, który będzie reprezentował w przyszłości to miasto, które jeszcze nie istnieje. To ma być futurystyczny projekt, jakiś cud urbanistyki, będą tam latały taksówki, będzie sztuczny księżyc, będzie z nieba leciał Johnny Walker, nie, tam raczej nie, będzie kraina mlekiem i miodem płynąca i w ogóle niesamowite, tylko że zanim y, można było przystąpić do tego, żeby tą wspaniałą krainę wybudować, trzeba było przesiedlić około dwadzieścia tysięcy tamtejszej ludności, która te tereny zamieszkiwała. Jak to wbrew im woli? No tak, normalnie przyjeżdżają bogacze i mówią, my tu teraz będziemy budować miasto, więc proszę wypierdalać. Jak ktoś nie chce wypierdalać, to go ewentualnie możemy wsadzić do więzienia lub zamordować. Poczytajcie sobie o Abdulu Rahimie Al-Huwaitim. Gość jako jeden chyba z przywódców protestu e, ludzi, którzy nie zgadzali się na to, żeby taka sytuacja miała miejsce, został zastrzelony.
Oczywiście władze, które to zrobiły, twierdzą, że to on był agresywny i że... No ale to tak. Tak więc to jest wolność Marcina Bułki. <laughs> Fajnie, że sobie będzie zarabiał, nie? To jest jego wolność. Dlatego uważam, że nie powinieneś, nie powinnaś nazywać się wolnościowcem w momencie, kiedy tego typu działania ci imponują, co nie? Bo jeśli uważasz, że wolność jest wtedy, kiedy pieniądz robi to, co chce, no to poczekaj, aż ktoś przyjdzie do twojego domu i powie ci, że ma wypi- masz wypierdalać, bo on tu chce coś wbudować. Gwarantuję ci, że nie nazwiesz tej sytuacji wtedy wolnością. Uznasz, że ona z wolnością nie ma nic wspólnego. Dlatego tak będę się upierał, że Marcin Bułka jedzie na peryferia futbolu. Peryferia futbolu nieźle obsadzone piłkarsko, jasne, ale nadal peryferia, ponieważ nie jest to projekt, który y, wiele osób obchodzi pod względem takim, wiecie, kibicowskim. Tam jeszcze nie ma kibiców, bo tam jeszcze nie ma tego miasta chyba. I dlatego tak, nie lubię Manchesteru City, nie lubię Chelsea, nie lubię P S G. Oczywiście to są trochę inne y, sytuacje. Ale no nie lubię klubów, które działają na zasadzie, że przylazł ktoś bardzo bogaty i psuje grę. Mam do tego prawo, co nie? Oczywiście co innego w sytuacji na przykład jak jest Raków Częstochowa i jest polski inwestor. Polski inwestor chce zainwestować w polski klub, w jakiś sposób wypromować swoją firmę, która jest firmą technologiczną. Ten, ten inwestor nie jest jakimś oligarchą. Okej, ja tutaj nie jestem jakimś ortodoksem totalnym. Nie jestem za tym, żeby yy, firmy nie inwestowały w kluby. Aczkolwiek, kończąc ten materiał, wspomnę jeszcze o jednym aspekcie i to jest jedna z bardziej kontrowersyjnych rzeczy, <laughs> jakie można powiedzieć chyba w tym kraju, ale cały ten odcinek już jest kontrowersyjny, bo nie zapominajmy, że to, co zrobili tamtym tubylcom, to jest kontrowersja. To jest słowo używane yy, dla takich działań. To są kontrowersje. Ale inwestują w krykiet. Yy, materia mi się rozładowała, yy, a ta też nie jest do końca naładowana. Mam nadzieję, że uda mi się dokończyć. Yy, wracając do tych kontrowersyjnych słów, które chcę powiedzieć yy, w, w kontekście tego, że to jest polski kanał, to wszyscy w tej kwestii zdrowego prowadzenia finansów w futbolu klubowym powinni się uczyć od Niemców. W niemieckich rozgrywkach panuje taka zasada, że to jest zasada pięćdziesiąt plus jeden. Ona polega na tym, że pięćdziesiąt procent udziałów plus jeden udział zawsze musi należeć w klubie do osób z tym klubem powiązanych. Najczęściej jest to stowarzyszenie kibiców. Jasne, prywatni inwestorzy są jak najbardziej mile widziani, mogą być eksponowani, mogą czerpać korzyści z tego, że inwestują w klub, ale nie mogą mieć większości udziałów. I to jest moim zdaniem bardzo zdrowe podejście.
I tutaj, wiecie, musiałbym jeszcze więcej poczytać na ten temat, czy ktoś tego gdzieś tam nie obchodzi i tak dalej, ale samo założenie jest genialne moim zdaniem. I inni powinni po prostu przyjąć to samo, powinni się tego uczyć. Bo o to chodzi w piłce nożnej, tak? I ktoś może powiedzieć, że no tak, ale przez to właśnie niemieckim klubom idzie gorzej. Zobacz, kto wygrywa Ligę Mistrzów. Wygrywa Manchester City, wygrywa P S G. No i chuj! Nie o to chodzi. Zapewniam was, dla prawdziwego kibica piłkarskiego rozgrywki ligowe to jest rzecz najświętsza. Wiadomo, później te rozgrywki w pucharach europejskich na pewnym poziomie również są bardzo ważne, może nawet czasem, no nie wiem, czy są ważniejsze, ale no rozgrywki ligowe to jest sól piłki nożnej. Jak jesteś kibicem piłkarskim. To jest cotygodniowe granie z lokalnymi rywalami i pod tym względem Niemcy sobie radzą świetnie. O ile się nie mylę, mają najwyższą średnią frekwencję w Europie. Da się? Da się. <laughs> I, I tak jak wspomniałem wcześniej, ja, ja na przykład jedyna liga, którą ja śledzę, to jest Ekstraklasa. Czy Ekstraklasa jest poziomowo w czołówce światowej? Nie. Ale dla mnie istotne jest to, jak Zabrze poradzi sobie z Gdańskiem. To jest ta rywalizacja. Nie muszę oglądać najlepszych piłkarzy cały czas, którzy... Znowu mi się rozładowało, muszę się streszczać. Konkluzja jest taka, że czy niemiecki futbol upadł przez to, że ma takie zasady? Nie. Ma się świetnie. Pod względem kibicowskim ma się najlepiej w Europie. I zapewniam was, piłkarze grający w niemieckiej Bundeslidze, w drugiej Bundeslidze, to są bardzo majętni ludzie. Jeszcze na sam koniec, bo bardzo często przewija się argument a propos Bułki. Znajdź mi takiego, który by nie przyjął takiej oferty. Nie mierz wszystkich swoją miarą. Są ludzie, którzy nie przyjęliby takiej oferty. Duża część by przyjęła, ale no to nie jest tak, że wszyscy ludzie by na to poszli. To nie jest tak, że każdy zrobi dla pieniędzy wszystko, prawda? Szczególnie, że jak już ma sporo pieniędzy, że musi mieć jeszcze więcej. I jakkolwiek głupio by to teraz nie zabrzmiało, bo to jest skala w ogóle całkiem inna. Nikt mi nie proponuje. Nie wiem ilu tak, tam milionów, ale ja całkiem dobrze zarabiam na swoim głównym kanale Mietczyński, tam mam współpracę i mógłbym tutaj zarabiać jeszcze więcej. Mógłbym mieć na przykład współpracę z Bookmacherem. Kiedyś miałem, ale to nie jest tak, że nie mam współpracy z Bookmacherem, bo nie mam ofert. Jakieś tam oferty są, ale zadecydowałem, że ten kanał Mietczyński Sportowo będzie kanałem pozbawionym współprac z firmami. Yy, można go tutaj yy, wspierać, tam jest próg wsparcia od pięciu złotych na YouTube, jeśli ktoś ma ochotę. Nie trzeba. Które są reklamy AdSense, też coś tam na nich zarabiam. Więc yy, nie wiem, czy to jest jakiś argument w dyskusji, ale no to nie jest tak, że zawsze trzeba, że, że zawsze jak jest okazja, żeby zarobić, to trzeba zarobić, nie? I, i tak jak mówiłem jeszcze w poprzednim materiale, yy, no mam w dupie w sensie to, ile bułka będzie zarobił. Nie obchodzi mnie to.
To nie jest tak, że jestem na niego jakoś zły. Po prostu mnie to nie obchodzi, ale po prostu też nie mam zamiaru go jakoś bardzo bronić, co nie? <laughs> Wiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję. Tak więc tak, to jest ogłoszenie, mówię to publicznie, żebym się nie wycofał z tego. Na Mietczyński sportowo yy, jedyne reklamy, jakie zobaczyć, kolejna wymiana baterii, yy, te jakie puszcza YouTube. Nie robię tego, żeby zgrywać jakiegoś bohatera, bo nie ma w tym nic bohaterskiego. Ale skoro jest taka dyskusja, to może to jest jakiś argument. Piotr Zieliński mógł iść chyba do Ligi Arabskiej, powiedział, że nie chce, bo chce grać na wyższym poziomie. Czemu o tym nie mówimy? Tak było chyba w zeszłym sezonie. A pewnie mu więcej płacili niż w tej lidze włoskiej. Tak więc nie używajcie argumentu, że każdy na pewno by tak zrobił. Niektórzy by zrobili tak, a niektórzy by zrobili inaczej. Yy, dziękuję za dziś. Zapraszam na yy, live'a, yy, komentarz meczu Polska-Niemcy, Mistrzostwa Europy Kobiet. Będzie, będę wieczorem nadawał dla Was. Do zobaczenia.